Kolejny tydzień i kolejny zestaw ćwiczeń, które będą nieco bardziej dynamiczne niż poprzednim razem. Zacznijmy od podporu przodem. Stopy na półpalcach i stawiamy dłoń prawą, lewą, schodzimy w dół do podporu, znowu prawa ręka, lewa. Wchodzimy najpierw na lewą, na prawą, schodzimy pierwszą lewą, wracamy do podporu. I czterdzieści pięć sekund tego ćwiczenia w trzech seriach. Przed nami brzuch i ćwiczenie, które nazywam kołyski. Kładziemy się na podłodze, dłonie znowu płasko, pięty przy pośladkach i staramy się przyciągnąć kolana jak najbliżej brody. Możemy to ćwiczenie troszkę zmodyfikować, rotując biodra i kolana, dociągając do barku, raz prawego, raz lewego. Trzecie ćwiczenie, czyli sprint w podporze, pracuje całe ciało, ręce, brzuch i nogi. Robimy podpór na dłoniach, głowa patrzy na podłogę i jak najszybciej pracujemy nogami, przyciągając kolana do klatki, biodra trzymając nisko.